Eee, kurde, zepsułem Huggy'ego Wuggy'ego. Joe Biden, siemaneczko, widzowie, z tej strony Vixu Pixu Lemonixu i dzisiaj gramy w Poppy Playtime. Tak zostawcie łapę w górę, suba, nie mogę się oddalić i wam siebie pokazać. No ale no, mamy grabpaka na jedynce, co prawda nie działa. Eee, jakaś kulka jest na lewym, na prawym nic nie ma. Eee, Q E nie działa. Eee, na Z. <laughs> Co to jest? Ej! Dobra, nie psuję gry, lecimy. Um, staff only. Nie, dobra. Eee, lecimy. Tu jest parę osób. Tam jest otwarte, ale i tak chcę lecieć. jeden, dwa... Nie, jeden, dziewięć, dziewięć, osiem. jeden, dziewięć, dziewięć, osiem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Podpowiedź? Przypadek? Nie sądzę. jeden, dziewięć, dziewięć, osiem. No. Dobra, nie działa. Um, jakiś gość tu jest. Pudłem go zmiażdżę. Heh, ciekawe, czy on widzi te pudła. Facebail. Dobra, olać go. Interact. To nawet nie działa. Do dupy jest ta gra. Ale dobra, lecimy dalej. Um, Huggy Wuggy. Z. Proszę bardzo, masz kartonem w twarz. <laughs> Ej, mu coś wyrzuciłem z tego. Uuuu. O, masz Huggy Wuggy. Dobra, olać. Ło, wypadło poza teksturę. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Czekaj. Może wypaść poza teksturę. Kurczę, ja bym chciał, żeby to tak... O, wypadło, wiecie jak. Dobra, olać, nieważne. Ehm, tu się nie da. Przesuń do pudło. Tu. Łapka. O, działa. A power? Ej, ale klimat. O jacie. Ale dobry klimat. O kurczę. Nie chcę dostawać kartonu, bo to całą magię zepsuje tego miejsca. Co to jest? Ale easter egg.
Jezu, to wygląda jak... To wygląda jak czaszka tego. Orzeszka. <laughs> Orzeszka. To wygląda jak Scraptrapa. Taki orzeszek w twarzy. Czyli ta jego cała twarz, która w Springtrapie była lepsza niż w tym głupim Scraptrapie. No ale dobra. Um, no Scraptrap wygląda jak taki gościu, co ma wszystko wyrąbane. Full game Poppy Playtime chapter jeden. Nie, dzięki. Um, odkryłem mega podejrzaną rzecz. Będę chodził bez tych łapek. Dobra, zrobiłem screena, żeby sobie mieć na przyszłość. Um, nie wiem, o co chodzi w tych paczkach. Może nie powinienem ich tu mieć. Czy tu coś jest? O! O! Ej, dobra, zaraz zepsuję to wszystko. Um, nie powinienem mieć raczej tych paczek. Zepsułem sobie tym grę. A na Z nie mogę ich stawiać, dopiero jak mam tu urządzonko. Dobra. Nie chcę tego robić, bo to mi troszkę psuje emocje. Zbagowany Huggy Wuggy, który ma dziwną twarz. Um, można tu wejść? Nie. Tu można nawet bez łapki. Eee, i ta gra ma fajne easter eggi. Dobra. Znowu zrobiłem screena. Będzie na miniaturkę może. Chyba że dam jakąś inną. Um, ja pierdzielę, jaki to jest klimat. Oj! Coś mi się zepsuło. Eee, ja jeszcze wracam, bo tam były drugie drzwi przecież. I ty mi się oryginalnie wchodziło. Um, nie, to jednak trzeba tymi. <laughs> Eee, jednak to nie jest żaden easter egg, tylko po prostu. Mm, nie chcę, żeby mnie ten Huggy Wuggy dopadł. Ej! Tracę H P! Nie dotykam go. Spadła. O! <laughs> Ej, zepsułem tego Huggy'ego Wuggy. O nie. <laughs> Co to jest? Czy on by mnie gonił? A! A! Ale głupi jestem. O nie, zepsułem, zepsułem Huggy'ego Wuggy'ego. Macie. Karton na twarz.
Kurde, zepsułem Huggy'ego Wuggy'ego, a ja go mogę przesunąć, jego nie mogę. Ej, no nie, czy ja teraz będę musiał wszystko od nowa? Nie gadajcie. Kurde. Błagam, by tamtego modelu nie było tam. Przed mnie dojedzie. Dojedzie mnie za to, za to, że go uwięziłem w ścianie. Ej, no please. Ja pierdzielę, co to? Co to jest? Dobra, ja spadam, nie chcę tego Huggy'ego Wuggy'ego. <laughs> Eee, kurde, zepsułem Huggy'ego Wuggy'ego. Dobra, olać go. Lecę dalej, on jest creepy, nawet bardziej jak jest taki zepsuty. Um, pick up. No pick up biorę. A ja mogę już dalej iść. Nawet bez zbierania tego, co? Serio? Ale, ale, ale do dupy. Dobra, lecę. No ja wolę, oni tak zepsuli tą grę. Nawet mi się nie chciało tego robić. Eee. Ej, ale serio, boję się tego Huggy'ego Wuggy'ego. Dobrze, że mam dźwięk wyłączony. Nie, no ja nawet nie jadę. Muszę sam iść. No tu nawet zabawki nie spadają. Z. Na wszelki, żeby ten Huggy Wuggy nie dopadł. E, zablokuję mu przejście. Hmm. Serio jest creepy to miejsce. Czy ja mam jakoś światło wyłączone? Um. Poczekajcie. Czy ja miałem zawsze na najniższy? To wygląda tak. A jak dam na maksa? Ej, widać po tych światłach, że teraz jest o wiele lepsza jakość. Czy ja miałem zawsze serio na najniższej jakości, jaka tylko mogła być? No nie, nawet po tych schodach nie mogę wejść. Dobra, ja tu sobie zosta... Kurde, ale to głupie jest. A. Stawię tu pudła, żeby Huggy Wuggy nie mógł stąd wyjść. I tu na wszelki, żebym mógł sobie stąd wyjść. Um, problem jest, bo nie mogę wejść po... Nie, mo nie, mo nie, mo nie mogę wejść po schodach. O, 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 o. Kurde, czy tu się nie da wejść? Czy tu nie można wejść po schodach?
A, dobra, mogę od razu dalej. <laughs> A! Wpadłem poza mapę! Ej, nie, współczuję tym ludziom, którzy widzą takiego Wixa, który <laughs> wszystko psuje, cały serwer. Jedna osoba chyba wyszła z serwa. Ej, no bez jaja, tu wszystko im psuje. A ciekawi mnie, co z tym Huggy Wuggiem, czy on dalej tam jest? Idę jeszcze tylko sprawdzić Huggy'ego Wuggy'ego. I z tymi ludźmi, czy on ich zabija, czy co w ogóle? Kurczę, nawet przypadkowo stawiam te głupie pudła, wkurzają mnie one. Ale dodają, psują klimat, ale śmiesznie jest przez nie. Ej. Nie ma Huggy'ego. Ej! Nie no, ja idę po Huggy'ego Wuggy'ego. Ja muszę go rozwalić. Mam wrażenie, że ta funkcja stawiania pudeł była zrobiona tylko po to, żeby ułatwić... O kurde, wystraszyłem się. Budowanie. Ej. Co? Już. O kurde. A! I... Dobra, kończymy odcinek.